W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi szef gangu wpadł w ręce policji, pościg za pijanym Ukraińcem, najpopularniejszy tiktoker świata deportowany, ukraiński gang w urzędzie wojewódzkim. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji z Wydziału do Zwalczania Zorganizowanej Przestępczości Kryminalnej Zarządu w Białymstoku we współpracy z Mazowieckim Urzędem Celno-Skarbowym w Warszawie pod nadzorem Prokuratury Regionalnej w Warszawie prowadzą śledztwo przeciwko jednej z największych zorganizowanych grup przestępczych zajmujących się oszustwami podatkowymi i praniem brudnych pieniędzy w Polsce. Skala ujawnionych nieprawidłowości jest ogromna. Śledczy przedstawili już zarzuty dziewięćdziesięciu dwóm osobom, a wartość wystawionych przez przestępców faktur V A T przekroczyła osiemset dziewięćdziesiąt milionów złotych. Grupa przestępcza, której działalność rozciągała się na Warszawę, Janki i Wólkę Kosowską, funkcjonowała od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Miała charakter międzynarodowy, w jej skład wchodzili nie tylko Polacy, ale również osoby narodowości wietnamskiej, ukraińskiej oraz hinduskiej. Członkowie grupy sprowadzali do Polski towary z Dalekiego Wschodu, wykorzystując do tego fikcyjne spółki zakładane specjalnie na potrzeby procederu. Import odbywał się głównie drogą morską przez inne kraje strefy Schengen, co miało na celu utrudnienie wykrycia przestępczej działalności. Na dalszym etapie działania przestępcy zaniżali wartości celne sprowadzanych towarów i nie odprowadzali należnych podatków. Towary były sprzedawane głównie w rejonie Wólki Kosowskiej i Janek, a zyski, zarówno te legalne, jak i pochodzące z niezapłaconych danin publicznych, były transferowane za pośrednictwem fikcyjnych spółek do państw takich jak Chińska Republika Ludowa, Hongkong czy Zjednoczone Emiraty Arabskie. Z ustaleń śledczych wynika, że każdy członek grupy posiadał tak zwany koszyk spółek, czyli zestaw firm, które budowały wielopoziomowe i elastyczne struktury służące do generowania tysięcy fałszywych faktur V A T oraz ukrywania realnego przepływu środków pieniężnych. W sumie ustalono, że grupa kontrolowała ponad sto pięćdziesiąt takich podmiotów gospodarczych. W większości przypadków we władzach tych spółek zasiadały tak zwane słupy, osoby werbowane do pełnienia formalnych funkcji w firmach, które w rzeczywistości nie prowadziły żadnej działalności. W ramach jednej z ostatnich realizacji funkcjonariusze zatrzymali na terenie Warszawy obywatela Polski pochodzenia wietnamskiego, podejrzanego o kierowanie całą grupą przestępczą. Mężczyzna został tymczasowo aresztowany. Śledczy ustalili, że grupa pod jego kierownictwem wystawiła ponad cztery tysiące faktur V A T o łącznej wartości ponad sześćdziesięciu jeden milionów złotych, które trafiały do współpracujących firm. Te z kolei wykorzystywały dokumenty w swoich rozliczeniach podatkowych, fałszując ewidencję zakupu i składając nieprawdziwe deklaracje, czym doprowadziły do uszczuplenia podatku V A T o kwotę bliską dziewięciu milionów złotych.
W trakcie śledztwa ujawniono ponad czterdzieści trzy tysiące fałszywych faktur wystawionych przez członków grupy. Zabezpieczone mienie w tej sprawie przekracza osiemdziesiąt milionów złotych. Proceder miał ogromny wpływ na funkcjonowanie legalnego rynku i systemu finansów publicznych, a postępowanie wciąż ma charakter rozwojowy. Śledczy zapowiadają kolejne zatrzymania oraz dalsze ustalanie powiązań osobowych i finansowych z międzynarodową przestępczością gospodarczą. Funkcjonariusze z placówki Straży Granicznej w Barcianach zakończyli kolejną kontrolę legalności zatrudnienia cudzoziemców, która objęła trzy przedsiębiorstwa działające na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. Inspekcja wykazała szereg poważnych nieprawidłowości. Spośród dziewięćdziesięciu sześciu skontrolowanych obcokrajowców aż dwudziestu ośmiu wykonywało pracę niezgodnie z przepisami polskiego prawa. Zatrudnieni byli bez wymaganych zezwoleń oraz bez zawarcia umów o pracę. Nielegalne zatrudnienie dotyczyło przede wszystkim cudzoziemców oddelegowanych z powiatu zambrowskiego do pracy w powiecie mrągowskim, głównie na budowach i w zakładach produkcyjnych. Wśród osób, które pracowały bez wymaganych dokumentów, znalazło się między innymi dwudziestu dwóch obywateli Kolumbii, czterech obywateli Filipin, jeden obywatel Indii oraz jeden obywatel Indonezji. Cała procedura zatrudniania była prowadzona z naruszeniem przepisów ustawy o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy, a także przepisów regulujących pobyt cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Straż Graniczna podkreśla, że skontrolowane firmy nie dopełniły obowiązku posiadania stosownych zezwoleń na pracę i nie zawarły umów, które potwierdzałyby legalność wykonywania pracy przez cudzoziemców. Pomimo świadomości obowiązujących przepisów, właściciele przedsiębiorstw zdecydowali się na działanie z pełną premedytacją, najprawdopodobniej kierując się chęcią minimalizacji kosztów i skrócenia procedur administracyjnych. Przedsiębiorcy przyznali się do popełnienia wykroczeń i dobrowolnie złożyli wnioski o poddanie się karze. Zostali ukarani grzywnami na łączną kwotę sześćdziesięciu sześciu tysięcy złotych. Kary te zostały wymierzone zgodnie z obowiązującymi przepisami, które przewidują możliwość nałożenia grzywny w wysokości od jednego do nawet trzydziestu tysięcy złotych za każde naruszenie. Dla porównania, w niedawnym przypadku ujawnionym w Rybniku, inna firma zatrudniająca nielegalnie siedemdziesięciu pięciu cudzoziemców, głównie obywateli Ukrainy i Gruzji, została ukarana mandatem w wysokości zaledwie dwóch tysięcy złotych. Tego typu przypadki budzą kontrowersje i pokazują nierówność w egzekwowaniu przepisów oraz potrzebę ich ujednolicenia i zaostrzenia. Straż Graniczna zapowiada kontynuację kontroli, które mają na celu wykrywanie przypadków nielegalnego zatrudniania cudzoziemców oraz zapewnienie przestrzegania prawa przez pracodawców. Zwraca również uwagę, że tolerowanie nielegalnego zatrudnienia może prowadzić do dalszego pogłębiania się nieuczciwej konkurencji na rynku pracy oraz marginalizacji legalnych pracowników.
Policjanci z komisariatu w Wojkowicach zatrzymali trzydziestotrzyletniego obywatela Ukrainy, który usiłował uniknąć kontroli drogowej, podejmując próbę ucieczki przed funkcjonariuszami. Do zdarzenia doszło w miejscowości Sączów przy ulicy Króla Bolesława Chrobrego. Mundurowi prowadzili rutynowe czynności kontrolne, gdy zauważyli Volkswagena Golfa, którego kierowca na widok radiowozu zaczął zachowywać się nerwowo i podejrzanie. Gdy tylko policjanci skierowali się w jego stronę, mężczyzna gwałtownie uruchomił silnik i zaczął cofać, a następnie podjął ucieczkę. Funkcjonariusze natychmiast przystąpili do pościgu, który zakończył się po kilkuset metrach. Po zatrzymaniu pojazdu okazało się, że za kierownicą siedzi trzydziestotrzyletni Ukrainiec. Już w pierwszych chwilach interwencji policjanci wyczuli od niego intensywną woń alkoholu. Badanie alkomatem wykazało, że mężczyzna miał w organizmie blisko dwa promile alkoholu. W trakcie rozmowy z funkcjonariuszami mężczyzna przyznał, że już wcześniej na terenie Ukrainy utracił prawo jazdy właśnie za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości. Jego obecna ucieczka była, jak sam tłumaczył, podyktowana obawą przed konsekwencjami prawnymi, które mogłyby go spotkać za kolejne takie wykroczenie. Zatrzymany został przewieziony na komisariat, gdzie usłyszał zarzuty związane z prowadzeniem pojazdu pod wpływem alkoholu oraz niestosowaniem się do poleceń policji. Zgodnie z przepisami kodeksu karnego, za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Sprawa znajdzie swój finał w sądzie. Khaby Lame, najpopularniejszy twórca na TikToku, został zmuszony do opuszczenia Stanów Zjednoczonych z powodu wygaśnięcia ważności jego wizy. Do zatrzymania doszło w piątek na lotnisku imienia Harry'ego Reida w Las Vegas. Jak ustalono, dwudziestopięcioletni Włoch senegalskiego pochodzenia wjechał legalnie do U S A trzydziestego kwietnia, jednak jego dokumenty pobytowe straciły ważność, co doprowadziło do jego wydalenia z kraju. Wcześniej, jeszcze w maju, Lame uczestniczył między innymi w prestiżowej Met Gali. Do sprawy niespodziewanie włączył się inny influencer, Bo Loudon, aktywista i zwolennik Donalda Trumpa, który w serwisie X publicznie przyznał, że to on zgłosił nielegalny pobyt Lame'a amerykańskim służbom. Loudon utrzymuje, że zdobył te informacje od swoich znajomych, którzy współpracowali z włoskim tiktokerem. Twierdzi również, że prywatnie przyjaźni się z Barronem Trumpem, najmłodszym synem prezydenta U S A, i aktywnie wspiera działania Donalda Trumpa w mediach społecznościowych, prezentując liczne zdjęcia z politykiem oraz jego otoczeniem. Sprawa stała się szeroko komentowana również przez amerykańskie media, w tym The New York Times, który podkreślił związek Loudona z kręgami Trumpa oraz jego udział w kampanii mającej na celu zdobycie sympatii młodych wyborców. Khaby Lame, który zdobył międzynarodową popularność dzięki swoim cichym, satyrycznym filmikom obnażającym absurdalność internetowych lifehacków, zyskał ponad sto sześćdziesiąt dwa miliony obserwujących na TikToku.
Jego charakterystyczne rozłożenie rąk i twórczość zyskały mu sympatię widzów na całym świecie. Wydalenie z U S A może wpłynąć na jego dalsze plany zawodowe, zwłaszcza w kontekście współprac i eventów odbywających się na terenie Stanów Zjednoczonych. Funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości z Gdańska zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o prowadzenie zorganizowanego procederu internetowych oszustw. Głównym narzędziem przestępczego działania był nieaktualny bon wakacyjny jednego z popularnych biur podróży, który był oferowany za atrakcyjną cenę na przejętych kontach w mediach społecznościowych. Oszuści mogli doprowadzić do strat przekraczających dwa miliony złotych, a liczba poszkodowanych sięga nawet dwieście osób. Jak ustalili śledczy, trzydziestoczteroletni główny podejrzany stosował metodę phishingu, przejmując dostęp do kont użytkowników portali społecznościowych. Następnie publikował tam ogłoszenia sprzedaży rzekomo ważnych bonów turystycznych o nominalnej wartości dwunastu tysięcy złotych. Cena promocyjna wahała się od czterech do ośmiu tysięcy złotych, co skłaniało do zakupu znajomych osoby, której konto zostało przejęte. Po wpłaceniu pieniędzy kontakt ze sprzedawcą natychmiast się urywał. Oszukane środki finansowe trafiały na konta bankowe należące do tak zwanych słupów, czyli osób zwerbowanych do pozornej pracy polegającej na przyjmowaniu przelewów i wypłacaniu gotówki. Oferowano im prowizję od transakcji, jednak ich działania mogą zostać zakwalifikowane jako współudział w przestępczym procederze, znanym jako tak zwany muł finansowy. W ostatnich dniach policjanci przeprowadzili przeszukania w województwach mazowieckim i kujawsko-pomorskim, zabezpieczając dowody związane ze sprawą. Zatrzymano dwóch podejrzanych, siedemnastolatka oraz trzydziestoczterolatka, który został ujęty na gorącym uczynku w trakcie wypłacania wyłudzonych środków z bankomatu. Mężczyzna usłyszał zarzuty dotyczące między innymi oszustw oraz włamywania się na konta w serwisach społecznościowych. Decyzją sądu został tymczasowo aresztowany na okres trzech miesięcy. Z informacji uzyskanych przez służby wynika, że był on wcześniej notowany za podobne przestępstwa. Łącznie w kraju prowadzonych jest obecnie niemal dwieście postępowań dotyczących tej samej metody działania. Policjanci apelują o ostrożność przy zakupach przez internet. Przed dokonaniem transakcji warto zweryfikować tożsamość sprzedającego, a także autentyczność oferowanego produktu. Zalecają również korzystanie z dwuskładnikowego uwierzytelniania na portalach społecznościowych, co skutecznie utrudnia przejęcie konta przez osoby nieuprawnione.
Śledztwo prowadzone przez funkcjonariuszy Wydziału do Walki z Korupcją Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Gdańsku ujawniło kolejne osoby uwikłane w proceder związany z nielegalnym przyspieszaniem procedur legalizacji pobytu cudzoziemców. Dziewięciu obywateli Ukrainy zostało zatrzymanych dziewiątego czerwca bieżącego roku na terenie Gdańska oraz Koszalina. Według ustaleń organów ścigania osoby te oferowały łapówki w zamian za nielegalne pośrednictwo w załatwieniu spraw urzędowych, które miały skutkować szybszym uzyskaniem kart pobytu dla obcokrajowców. Zarzuty wobec zatrzymanych dotyczą przestępstwa płatnej protekcji czynnej. Cudzoziemcy mieli przekazywać korzyści majątkowe w zamian za nieformalny wpływ na decyzje podejmowane w Pomorskim Urzędzie Wojewódzkim. Jak wynika z materiału dowodowego, zatrzymani korzystali z usług osób, które deklarowały możliwość przyspieszenia procedur administracyjnych dzięki kontaktom w urzędzie. Proceder ten był elementem znacznie szerszego schematu korupcyjnego, który funkcjonariusze rozpracowują od dwóch lat. Zatrzymania z czerwca są bezpośrednim następstwem działań operacyjnych prowadzonych od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, które doprowadziły już wcześniej do zatrzymania urzędniczki Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego. Kobieta, jak ustalono, wykorzystywała swoje stanowisko do czerpania korzyści majątkowych w zamian za bezprawne przyspieszanie postępowań administracyjnych. Działała we współpracy z pośrednikami, tworząc swoisty system umożliwiający omijanie oficjalnych procedur i naruszający zasady przejrzystości oraz równego traktowania w administracji publicznej. W toku śledztwa, które dziewiętnastego listopada ubiegłego roku nabrało tempa po ujawnieniu szczegółów mechanizmu przez śledczych z Gdańska, ustalono, że proceder miał charakter zorganizowany i systemowy. Skala ujawnionych nadużyć wskazuje na to, że osoby ubiegające się o legalizację pobytu w Polsce mogły z łatwością, przy odpowiednim wsparciu, uzyskać decyzje urzędowe poza oficjalnym trybem. Wobec wszystkich dziewięciu podejrzanych zastosowano środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego oraz zakazu kontaktowania się z innymi osobami objętymi postępowaniem. Prokuratura Okręgowa w Gdańsku nie wyklucza kolejnych zatrzymań, podkreślając, że sprawa jest rozwojowa i wciąż analizowane są nowe wątki oraz powiązania między podejrzanymi a osobami pełniącymi funkcje publiczne. Postępowanie to stanowi ważny element walki z korupcją w sektorze administracji publicznej, zwłaszcza w kontekście rosnącej liczby wniosków o legalizację pobytu składanych przez cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.